Cześć! Także tak jak mówiłam, wyjechaliśmy tam z kempingu, yy, z naszej doliny i chcieliśmy sobie właśnie dzisiaj przyjechać, zwiedzić zamek na Pieskowej Skale. Jechaliśmy tutaj sobie właśnie wzdłuż głównej drogi, niestety nie było nigdzie takiego parkingu, żebyśmy mogli spokojnie wjechać właśnie autem z przyczepą. Bus może jeszcze byśmy wjechali, ale autem z przyczepą kiepsko. Yy, dlatego właśnie pojechaliśmy tutaj do góry, nam pan polecił. Yy, tak jakby jadąc przed, yy, przed właśnie zamkiem w lewo, jadąc od naszej doliny. I tutaj gdzieś koło kilometra i jest parking. Wjechaliśmy, patrzymy, okazało się, że jest tutaj też pole kempingowe. Nie jest jakieś duże, jest takie bardzo małe i takie no... Jak wygląda, to Wam pokażemy. Ale udało nam się tutaj stanąć i stwierdziliśmy, że zostaniemy sobie tutaj do jutra. Nie ma żadnego auta, ani żadnej przyczepy z tego co widzę. Jest tutaj praktycznie szczere pole, ale, ale fajnie, na jedną noc myślę, że, że spoko. A jutro gdzieś pewnie jeszcze przejedziemy. Dziś pokażemy Wam, na pewno pójdziemy na ten zamek i przejdziemy sobie właśnie przez ten Ojcowski Park Narodowy. Tutaj jest właśnie ten obiekt, o którym Wam mówiłam, gdzie wjeżdżaliśmy. Tak to wygląda. Tutaj jest właśnie drogowskaz na zamek. Dlatego sobie właśnie pójdziemy tutaj tą drogą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo idziemy z wózkiem. Pies psem, ale wózek. Bo jak patrzyliśmy właśnie od dołu, od maczugi Herkulesa, jeżeli byście tam chcieli iść właśnie sobie z wózkiem, to raczej kiepsko, bo tam jest dość strome takie podejście i też właśnie taką, yy, taka ścieżka jest, nawet chyba gorsza. Także z wózkiem nie ma szans. Chcieliśmy Lidzie nauczyć na nosidełku, ale na razie jest to bardzo oporne, <laughs> więc nam został tylko wózek. Z psem, z tego co wiemy, nie wyjdziemy na zamek, dlatego jedna osoba będzie musiała zostać. Ale przynajmniej, pewnie to będę ja, ale przynajmniej sobie z góry pooglądam, jak to wszystko wygląda. No.
Jesteśmy teraz w takim lasku w Parku Narodowym
W parku. Jakim parku? O. Narodowy Park, ale jak się nazywa? Ojcowski, tak?
Ojcowski. Ogólnie pięknie tu jest.
Tak, wychodząc tu z dołu, jest super, bez asfalt. Trzeba iść w prawo podobno. Żeśmy się dowiedzieli, że jeszcze pięć minutek i już będziemy. Także jak widzicie, ekstra, jeżeli chodzi drogę o wózek, bo jest asfalt. Tutaj idąc dalej właśnie tą drogą asfaltową jest mogiła powstańców, z, tak jak tutaj piszę, z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku.
Idziemy.
Są takie schodki.
Tu jest na dół ulica?
O, i tam już widać chyba zamek.
No od góry wchodzimy do tego zamku teraz.
No. I to ta maczuga gdzieś tu musi być.
Agroturystyka, kemping to jest to, co my jesteśmy, widzisz? zero siedem. Jest tutaj szlak do nich też.
Tu też mamy wejście. Zobaczymy, do ilu się nam uda wejść z psem, a ile nie. O, na takim zamku se zjeść.
Tutaj jest restauracja?
Tutaj jest cennik.
Jest tu restauracja. Bilety.
Idziemy sobie właśnie z zamku. Pooglądaliśmy, ja oglądałam część, bo zostałam z Otylią. Później jeszcze zostałam z Lidzią, bo mi ją przyprowadzili, bo zasnęła. I poszli zwiedzać, bo musieliśmy na chwileczkę jeszcze później poczekać, bo między trzynastą a trzynastą trzydzieści właśnie tam gdzieś coś było zamknięte, bo robili dezynfekcję. Idziemy właśnie sobie przez ten park z powrotem. I zdecydowaliśmy, że dziś pójdziemy sobie na obiad właśnie tam, gdzie jesteśmy w tej agroturystyce. Tam zobaczymy sobie na y, obiad i tam zjemy prawdopodobnie. Zobaczymy, czy będzie, czy będzie dobre, czy nie, to wam powiemy. Powiemy wam, co jedliśmy i oczywiście jakie są ceny. Y, bo niestety szukałam na internecie, ale menu nie znalazłam ani cen. Z tego tylko, co Tomek tam mówił, że takie proste chyba te dania są, że jakieś tam wiadomo, tam filet z kurczaka, jakieś y, schabowy, jakieś pierogi, pstrąg chyba jest. Także to wam pokażemy i, i co jest do jedzenia i, i, i ceny. Max sobie zamówił fryteczki z sałateczką i...
Lenka, popatrz sobie.
I co to masz? I filet z kurczaka.
Lędzia tymi serwetkami.
Będzie za chwilę próbował. Mama sobie wzięła kotleta schabowego z frytkami, stawem surówek. Lena ma pierogi z mięsem.
No nie wiem, no. Dania takie, takie domowe, zwykłe. Mało do.
A ty, Lena?
Ja mam pierogi.
Dobre czy takie jakie?
Też przepyszne. Dobre pierożki.
Pstrąg jest dość dobry. Mi się wydaje, że troszkę może mało doprawiony. Pytałam właśnie pani, z czym on jest. Mówiła, że jest z ziołami prowansalskimi, solą czosnkową i z czymś jeszcze mówiła. Z tobą się pytałam. Chyba pieprz czy coś takiego. A ty co powiesz? Sałatki faktycznie takie średnie, takie jedzenie domowe. Pstrąg nie jest zły, ale mógłby być lepszy. Tak?
Mi smakuje bardzo.
Mhm.
Jesteśmy właśnie po obiedzie, jedziemy do Biedronki. Jest tutaj mały problem z tego względu, że tutaj jest ogólnie mało sklepów. Powiedziała nam pani, że gdzieś trzy kilometry stąd jest jakiś sklep wielobranżowy, taki jakiś zwykły. My z reguły jak gdzieś jedziemy, to wolimy właśnie albo jakiś Polomarket, albo jakąś Biedronkę, Lidla, coś tego typu, jakąś sieciówkę. Z tym, że pani nam powiedziała, że jest siedem kilometrów, a mamy jedenaście do najbliższej Biedronki. Dlatego właśnie sobie jedziemy, kupimy coś na pewno na kolację. Um, będziemy na pewno robić grilla, ale już go wam raczej nie będziemy pokazywać, bo znacie dobrze nasze grille. Um, a jutro będziemy prawdopodobnie przejeżdżać na inny kemping. Cześć, mamy trzeci dzień naszego wyjazdu, jak wiecie. Pierwszy dzień byliśmy w naszej dolinie, to sobie możecie zobaczyć, na pewno widzieliście. Drugi dzień mieliśmy tutaj właśnie na polu kempingowym, nie polu kempingowym. Jest tutaj takie miejsce, to wam wszystko pokażemy. Pokażemy wam wszystko, toalety, nie toalety, jak to tutaj wygląda. Jest to takie miejsce tak na pół dziko bym powiedziała, bo tak, jest, toalety są jakie są, ale są. Jest tutaj restauracja i można podpiąć się do prądu. Jeżeli chodzi o umywalki na przykład w łazienkach, to jest tylko zimna woda. Nie ma nigdzie, żeby umyć na przykład naczynia z ciepłą wodą, nie ma szans. Nie ma żadnego zrzutu nieczystości, także to tak mówię, no pół na dziko. Eee, tutaj pokazałeś wszystko, jak to tu wygląda. Eee, także tak to tutaj wygląda. Także dzisiaj doszli do wniosku, jak jedliśmy śniadanie, że pora znaleźć jakieś sensowne pole kempingowe czy namiotowe. I chcemy dzisiaj się wybrać do Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Chcemy zwiedzić zamek Ogrodzieniec. Może nam się uda jeszcze jakiś inny zamek zwiedzić. I na kemping gdzieś też w tamtych rejonach sobie stanąć, także też wam pokażemy. Tutaj tak to wygląda, właśnie tam jest to, yy, sobie idzie usiąść od restauracji. Tutaj są toalety i z tej strony budynku jest właśnie restauracja. Tutaj po, tutaj po mojej lewej stronie są domki, które sobie można wynająć. I tutaj właśnie jest ten, to miejsce na to pole kempingowe. Pisze, jak widzicie, kamper park. Jest miejsce malutkie, myślałam pierwsze, że to jest takie większe, ale to jest tutaj tylko ten kawałek. Także dosłownie na parę aut, parę przyczep. Tutaj właśnie, tak jak mówiliśmy, są toalety. Ja też idę jeszcze się załatwić.
A co ci dałam to?
O, widzicie, pisze W C.
Ja wam
Toaleta. Tutaj jest męska umywalka, a tu jest damska.
Męska, a tu jest damska.
No, takie troszkę P R L-owskie, tak to wygląda od góry.
Tu jest damska toaleta. O, takie są toalety. Papier tu jest.
I tutaj jest umywalka i tutaj jest prysznic płatny.
Ubikacja.
Wyjeżdżamy, mamy godzinę w pół do jedenastej i jedziemy dalej w drogę.